Jak już wiemy, Organizacja Świadków Jehowy w postaci ciała kierowniczego, ich pomocników i w ogóle całego zarządu tam siedzącego w Warwick, to się wcina we wszystkie sprawy dotyczące życia, niezależnie co to jest. Znowu swoje mądrości uskuteczniają na broadcastingach i tym razem uskuteczniają swoje mądrości w kwestii różnych życiowych, ale najbardziej skupiają się na tak zwanych pseudoradach dotyczących pracy, życia rodzinnego, uczenia się, wyboru wykształcenia. Jako wielcy specjaliści w tych dziedzinach, ludzie, którzy, można powiedzieć, zjedli na tym zęby, dają radę, jak pokierować swoim życiem, żeby oczywiście ono było dla każdego jak najlepsze. Tak, to oczywiście są brednie i bajki, ale oni tak myślą albo udają, że tak myślą, dając te tak zwane dobre rady innym ludziom. Można od razu powiedzieć, że nie słuchajcie tego, jak jesteście w tej organizacji, bo większość, co oni tam mówią, to są głupoty i będziecie tego żałować. No ale zobaczmy, jakie tutaj wspaniałe rady ta organizacja daje i to oczywiście prosto z góry od samego Boga, z którym mają połączenie dzięki sznurowi, więc tam Bóg wali do sznura, no i ciało kierownicze, towarzysze mają najlepsze i najnowsze wiadomości z góry. Witam wszystkich na kanale Nowa Wolność, gdzie rozmawiamy ironicznie, satyrycznie, a czasami na poważnie o organizacji Świadków Jehowy. Lajkujcie, udostępniajcie, komentujcie te materiały, które są na kanale, ponieważ to będzie się bardzo przyczyniało do tego, żeby kanał się rozwijał i docierał do nowych osób. Jeśli uważasz, że warto też wspierać kanał, na przykład stawiając wirtualną kawę, to można to robić na portalu buycoffee czy suppi kropka p l. Bez rejestracji, bez subskrypcji można ten kanał w taki sposób wspierać. Linki są w komentarzu przyczepionym i w opisie do filmu. Za każde takie wsparcie bardzo, bardzo dziękuję. Ono będzie pomagało też w rozwoju tego kanału. Będzie też podziękowaniem na pewno za ten czas, który poświęcam i wkładam, jeśli chodzi o przygotowywanie materiałów. Można też wspierać za pośrednictwem Patronite i YouTube. Również linki w komentarzu i w opisie filmu. Za każde wsparcie, niezależnie od formy, bardzo, bardzo dziękuję. A jeśli nie wybierzesz tej formy wsparcia, to tak jak powiedziałem, zalajkuj, napisz komentarz, obejrz film do końca. To też będzie pomagać, żeby się ten kanał rozwijał. Bardzo dziękuję. Jeśli chciałbyś dołączyć do grup dyskusyjnych na Discordzie, poznać nowe osoby wybudzonych z tej organizacji PIMO, POMO, to zapraszamy też na Discorda. Link do serwera Discord Nowa Wolność jest w opisie filmu, jak również w przyczepionym komentarzu.
Jeśli jesteś PIMO, to wiemy też, że anonimowość jest dla ciebie ważna. Też staramy się taką zapewnić i w pewien sposób chronić ludzi, którzy są na tym serwerze, żeby nikt niepowołany się tam nie dostał. Jeśli chcielibyście dołączyć, poznać takie nowe osoby wybudzone, może zrobić sobie zaplecze już do tego, żeby wyjść z tej organizacji, to zapraszamy na ten serwer Discord. Tam można będzie porozmawiać na różne sprawy, jak również się doradzić w różnych sprawach związanych z organizacją, ale też rozmawiamy tam o wielu, wielu innych rzeczach, które zupełnie z tą organizacją nie są związane. Także zapraszamy. A zatem ta organizacja znowu tutaj swoje kocopoły zamieściła na broadcastingu i w tym najnowszym broadcastingu oni mówią, co jest złe. No oczywiście złe jest wszystko, co związane z zarabianiem pieniędzy, z uczeniem się i tak naprawdę takimi rzeczami też manipulują. Więc zobaczmy sobie, co tutaj pomocnik brodaty ciała zwodniczego ma do powiedzenia. Towarzysz kolejny zapuścił brodę, widać, że te bolszewickie standardy się przyjmują też w organizacji. Chociaż oczywiście do bród nic nie mam, ale ilość i szybkość, jaką im teraz te brody rosną, no to pokazuje, że idą, idą po prostu za tymi zmianami, za swoimi ślepymi przewodnikami, no bo tam już chyba wszyscy mają brody praktycznie, więc no ciekawy jestem, co będzie następne. Kolczyki może w uszach albo tatuaże. Chciałbym zobaczyć, jakby to wyglądało. Ale zobaczmy, co tutaj powie świętego ten członek wierchuszki z Warwick.
W dzisiejszym świecie wielu ludzi szuka dla siebie wielkich rzeczy, skupiając się na zdobyciu wykształcenia i dobrze płatnej pracy. Wiele osób jest przekonanych, że jedynym kluczem do sukcesu i szczęścia jest gromadzenie pieniędzy i rzeczy materialnych. Szukają w tym świecie miejsca, gdzie mogliby odetchnąć. Takie myślenie może nam się udzielić. Jeśli jesteś głową rodziny, pomyśl o pewnym bracie. Chibisa z Malawi wraz ze swoją żoną i siedmiorgiem dzieci wiernie służył Jehowie. Ale w pewnym momencie zaczęli mieć problemy finansowe. Bywały takie dni, że nie mieli pieniędzy na jedzenie. Co za stres! Chibisa zdecydował, że tak jak wielu innych wyjedzie pracować w R P A. Podjął osobistą decyzję. Ale czy dobrą? Zobaczmy, co powiedział sam Chibisa. Odbiło się to na moim zdrowiu duchowym, bo nie znałem języka, nie mogłem głosić i nie odnosiłem korzyści z zebrań. Ponieważ byłem daleko od bliskich, nie wywiązywałem się dobrze z obowiązków głowy rodziny. Z tego powodu moja rodzina osłabła duchowo i wszyscy bardzo za sobą tęskniliśmy. Uświadomiłem sobie, że wyjazd za granicę był złą decyzją. Bardzo źle się z tym czułem.
Bardzo źle się z tym czuł, no bo ta organizacja bazuje na tym poczuciu winy w takich nawet normalnych sprawach, więc to nic dziwnego, że on się bardzo źle czuł. Ale poza tym też trzeba tutaj zauważyć, że na początku ten człowiek powiedział, że ludzie to chcą się ustawić w tym świecie, tak zwanym tym świecie według tych świadków, no i to jest to złe tak bardzo i że uważają, że to szczęście zależy od tych dóbr materialnych. Po pierwsze, dobra materialne w jakimś sensie pomagają w życiu, trzeba to jasno powiedzieć, ale poza tym, tak jak obserwuję sobie ludzi, no to wydaje mi się, że jednak dużo osób już nawet tutaj w naszym kraju ma takie przeświadczenie, że jednak chcą mieć wolny czas dla siebie, chcą mieć jakieś pasje, hobby, poświęcać czas dla rodziny, spędzać czas z tą rodziną. To nie jest już tak, że oni tylko się rzucają w jakiś wir tego zarabiania tak zwanego pieniędzy i już na nic innego czas nie mają i te same pieniądze w sobie są najważniejsze. No wydaje mi się, że jednak są inne wartości, wielu ceni takie wartości bardziej niż pieniądze, jak właśnie rodzina czy na przykład zdrowie. No ale dla świadków oczywiście już samo zarabianie pieniędzy, już wyjazd za granicę to jest strasznie złe. Też ciekawe jest to, że on wyjechał za granicę, już stracił wiarę i w ogóle. No to słaba ta wiara, słaba ta organizacja, że wystarczy wyjazd za granicę, żeby wszystko się posypało. Chociaż pewnie zarabiał za tą granicą, no ale wiadomo, źle się z tym czuł, więc wrócił, może klepał biedę, później znowu nie wiadomo. Ale tak poza tym to tego rzekomego brata nikt na oczy nie widział, więc takie doświadczenia wyciągnięte z kapelusza to wiadomo, to są te opowieści z mchu i paproci.
W Strażnicy z piętnastego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku omówiono niektóre zasady biblijne i niebezpieczeństwa związane z taką sytuacją. Brat o imieniu Klement powiedział, że przed wyjazdem do szkoły z internatem kochał prawdę, chętnie wyruszał do służby, uczestniczył w rodzinnym wielbieniu i w zebraniach. Co było później? Gdy mając czternaście lat zamieszkałem w internacie, zupełnie odszedłem od prawdy. W ciągu pięciu lat nauki ani razu nie byłem na zebraniu. Ponieważ miałem złe towarzystwo, zacząłem brać narkotyki, palić papierosy i się upijać.
No, proszę Państwa, na celowniku teraz mamy bardzo demoniczne szkoły z internatem i to jest coś bardzo złego, bo przecież jakiś tam wymyślony przykład kogoś, kogo nie widzimy na oczy, nigdy z nim nie rozmawialiśmy, nie wiemy, kto to jest. Wierzcie po prostu nam na słowo, wymyśliliśmy sobie przykład i tyle. Ktoś sobie w tym internacie w szkole mieszkał i stał się narkomanem, jakimś alkoholikiem, się prowadził według nich oczywiście niemoralnie.
No ja znam sporo osób, które akurat mieszkało w internacie, czy mieszka i ani się nie stało alkoholikami, ani nie piją alkoholu, ani nie imprezują, ani nie zażywają narkotyków, ani nie prowadzą się niemoralnie według tych świadkowskich standardów, tylko są normalnymi młodymi ludźmi bez jakichś dziwnych naleciałości, które próbują tutaj wmawiać wszystkim dookoła świadkowie. A więc teraz oni mówią, że te szkoły z internatem to są takie złe i ty musisz oczywiście podjąć osobistą decyzję, <laughs> tylko osobistą decyzję według zaleceń organizacji. To jest taka osobista decyzja, to jest mistrzostwo psychomanipulacji. Ale poza tym, jak wy tak mówicie o tych szkołach z internatem, to czym to się różni na przykład jak taki młody człowiek wyjeżdża gdzieś na teren tak zwany i gdzieś tam sobie żyje na tak zwanej stacji z innymi młodymi, na przykład pionierami. No to tam się o wiele gorsze często rzeczy dzieją niż to, co niby się tam dzieje w tych internatach. Oczywiście pewnie takie sytuacje też mogą mieć miejsce w, w internacie, czy ktoś może tak robić, jakie tutaj on przytoczył rzeczy, ktoś, kto mieszka w internacie, ale tak samo może takie rzeczy robić ktoś, kto mieszka z rodzicami i jest świadkiem Jehowy, czy dzieckiem świadków i to nie wiem, co ten przykład miał w ogóle pokazać, no po prostu następne straszenie i gadanie głupot. No albo czymś się różni, jak taki młody człowiek, dziewczyna czy chłopak wyjedzie do Betel. To przecież to tak samo jak internat. Jeszcze gorzej. Nie wiadomo, kto tam jest w tym Betel. Czy kto tam jak postępował. Przecież wiadomo, że ukrywają grzeszki i grzechy tak zwane według tych nawet ich zasad różnych ludzi, więc nie wiadomo, kto tam jest w Betel i są alkoholicy i piją na umór i wiele innych dziwnych rzeczy słyszało się, o których pewnie tak zwani ludzie ze świata by nawet nie pomyśleli, że można się tak zachować. No ale tam na budowę to już możesz jechać. Do Betel, do internatu możesz jechać, jeszcze pracujesz za darmo. Ale do szkoły, żeby się nauczyć czegoś ciekawego, to już nie możesz jechać, bo tam cię wszyscy zjedzą, a ty jeszcze oczywiście odpadniesz od tej tak zwanej prawdy, czyli fałszu i będziesz duchowo słaby, no i wiadomo, zjedzą cię wszyscy święci, a ty będziesz musiał odpokutowywać to. To znowu jest jakieś straszenie i opowiadanie bajek przez tą organizację. Można powiedzieć, że nie róbcie tak, jak oni mówią, bo sobie życie zmarnujecie, a jak chcecie iść gdzieś do szkoły, bo was coś interesuje, to przedyskutujcie to z rodzicami i tyle, a nie żeby wam jakaś organizacja narzucała, co wy wybierzecie w życiu albo czego wy nie wybierzecie w życiu. To jest też takie wygodne, prawda, bo oni już powiedzą, mają gotowe odpowiedzi na wszystko i osobistą decyzję, jak podejmiesz zgodną z wolą tą organizację albo z tym, co powiedzą, no to wtedy jesteś ten lepszy człowiek.
Rozważmy jeszcze jedną sytuację. Wy, młodzi, na pewnym etapie musicie podejmować decyzje dotyczące wykształcenia i pracy. Mogą być różne opcje, ale która z nich pomoże wam żyć zgodnie ze swoim oddaniem? Pewna siostra opowiada: jako świadek Jehowy wiele razy słyszałam i czytałam na temat zagrożeń wynikających z wyższego wykształcenia, ale je zlekceważyłam. Uznałam, że te rady mnie nie dotyczą. Nasza siostra podjęła osobistą decyzję. Ale czy dobrą? Przyznaję, nauka zabierała mi tyle czasu i sił, że byłam zbyt zajęta, żeby modlić się do Jehowy tak jak poprzednio i zbyt zmęczona, żeby czerpać radość z rozmawiania z innymi o Biblii i dobrze się przygotowywać do zebrań. Kiedy uświadomiłam sobie, że takie zaangażowanie w zdobywanie wyższego wykształcenia rujnuje moją więź z Jehową, wiedziałam, że muszę to rzucić. I tak zrobiłam.
No i abstrahując już od tego, że te niby doświadczenia to są wyssane z palca, to ta siostra rzekoma zrobiła chyba najgorzej jak może, czyli rzuciła studia. Bo teraz się okazuje, że studia jednak też są dalej źle. I jak to on powiedział, nasza siostra podjęła osobistą decyzję, ale czy dobrą? To wiadomo, jaki jest przekaz psychologiczny tego. Nawet jak podejmiesz osobistą decyzję, to ta twoja decyzja jest dla nas gówno warta. Możesz podejmować osobiste decyzje, ale tylko wtedy, jak podejmiesz osobistą decyzję zgodną z naszą wolą i tym, co mówimy, to będziesz uznawany za tego najlepszego człowieka duchowego, tego prawilnego świadka Jehowy. Poza tym będziesz się podobał przecież Bogu i w ogóle wszystkim świętym. Wiadomo, że to są bajki znowu i opowiadanie pijanego, ale znowu dużo ludzi będzie pewnie za tym szło i pokazywało, że ojejku, jakie tutaj wszystko jest świetne, jakie te rady. Zobacz, zobacz, widzisz, jakie te rady i będą używać tego broadcastingu do biczowania innych ludzi, innych członków zboru. Więc tak naprawdę to tutaj ani nie możesz pracować, ani nie możesz się uczyć, ani nie możesz studiować, no nic. Najlepiej to nie wiadomo co, głowę w piasek chyba i czekać na to, aż przyjadą po ciebie śmieciarze, no bo nie wiadomo co więcej tutaj zrobić. Albo czekać jak Splane przyleci na białym koniu, albo inny let ratować wszystkich i walczyć z mieczem w ręku. Może po whisky mają takie wizje ciekawe. Poza tym gadanie takie tego człowieka, że te rady, które my dajemy, to ktoś tam myślał, że one nie są dla mnie, mnie to nie dotyczą. No wydajecie takie rady, żeby właśnie ludzie nie zarabiali, żeby nie skończyli studiów, żeby nie byli wykształceni, żeby uzależnili się od tej organizacji, a później kop w tyłek i radź sobie sami, czy to będzie ktoś tym tak zwanym sługą pełnoczasowym, tam jakimś Betelczykiem, nie wiadomo kim, nawet na tych wyżynach tej organizacji, to nie ma znaczenia po prostu.
A poza tym jak ktoś się stara i przykłada, czy to do pracy, czy to do wykształcenia, no to później wiadomo, że są lepsze perspektywy i większe szanse na cokolwiek, kiedy ktoś tak kieruje swoją zawodową czy życiową karierą, czy też tak kieruje swoim wykształceniem jako młody człowiek, żeby to było przyszłościowe. Więc później też łatwiej jest się czy utrzymać, czy czerpać po prostu przyjemność z życia, a ta cała organizacja, no to właśnie tak wszystko obrzydza. Nie możesz zarabiać, tak? Zarabianie złe, wyjazd gdzieś, żeby zarabiać też źle, studia też B, szkoła z internatem też złe. Więc tak naprawdę to wszystko złe, tylko najlepiej to wykonywać jakieś prace, które nie wymagają praktycznie żadnego wykształcenia. Może najlepiej niech powiedzą, żeby kończyć podstawówkę, nauczcie się pisać i czytać, no bo po co w sumie ta szkoła średnia? Może lepiej od razu po podstawówce iść się nauczyć jakiegoś zawodu i dwa trzy lata i od razu szukać pracy, po co tam chodzić do szkoły? No to też taka może być ich wizja. W zasadzie to byłaby może nawet lepsza niż to, co oni <laughs> proponują, ale to już oczywiście kwestia dyskusyjna. Natomiast to całe zniechęcanie, jeszcze na dodatek takie demonizowanie tego wszystkiego, samego zarabiania pieniędzy nawet, wykształcenia, innych takich normalnych ludzkich rzeczy, to jest oczywiście mówienie i prowadzenie ludzi w najlepszym wypadku do jakichś niespełnionych oczekiwań, a w najgorszych do jakichś nerwic, depresji, no bo ci ludzie, którzy nie skończą tych studiów, nie pójdą do dobrej pracy, odrzucą jakąś ofertę pracy, nie wiem, zrezygnują z własnego biznesu i tak dalej, no to później co z nimi się stanie? Osoby, które tak mocno tej organizacji służą i zarabiały jakieś marne grosze, ale służyli tej organizacji w różny sposób, tak? No to też cały czas na przykład musieli się, musiały się, musieli się martwić o pieniądze, o to, czy przeżyją, o to, czy starczy im do następnego miesiąca, albo nieraz tych pieniędzy nie mieli i też się martwili. Takie ich gadanie, że jak ty będziesz mniej zarabiał tutaj, postaw na organizację, no to będziesz szczęśliwszym człowiekiem. To są takie bajki i bujda z chrzanem, za przeproszeniem, że głowa mała. Bo znam takie osoby, które właśnie tak można powiedzieć żyły, że jakieś prace dorywcze, tak, ale no na wszystkich zebraniach, wszędzie do służby były, byli pionierami, mieli tak zwane przywileje w zborach, ale cały czas drżeli o to, czy będą pieniądze, czy będzie co zjeść, czy będzie za co zapłacić rachunki, czy pracodawca wypłaci pieniądze, a może nie, bo nieraz w jakichś tak zwanych firmach, krzakach pracowali. To było wszystko obarczone tym, że często tacy ludzie kończyli z nerwicami jakimiś, z lękami, z depresją.
No i to takie rady są tej organizacji. No ale organizacja za to przecież żadnych kosztów i żadnych środków nie poniesie. Nie poniesie odpowiedzialności, tylko będzie takie kocopoły ludziom ładować do głowy, takie gadać bzdury, a ludzie, niektórzy niestety będą w to wierzyć i jeszcze powiedzą, że im Bóg błogosławił, ten wielki, wymyślony przez nich Bóg i że organizacja to w ogóle jest super piękna i najlepsza.
O czym nam przypominają przeżycia tych osób? W świecie szatana napotkamy wiele sytuacji, które wypróbują nasze postanowienie, żeby wolę Jehowy stawiać na pierwszym miejscu. Tak jak Barucha, mogą nas rozproszyć nasze pragnienia. Gdyby się tak stało, musimy szybko zareagować i skorygować swój sposób myślenia. Na szczęście, za pośrednictwem Biblii i wskazówek od wiernego niewolnika, Jehowa pomaga nam podejmować lepsze osobiste decyzje w takich dziedzinach jak wykształcenie i praca zawodowa.
Oni od razu tutaj straszą, że świat szatana to jest wszystko, a wy, przepraszam, w jakim świecie żyjecie, z jakich pieniędzy korzystacie, jakie odszkodowania płacicie innym, gdzie łazicie po sądach i się sądzicie, gdzie pieniądze zarabiacie, jak sprzedajecie sale różne królestwa i sale zgromadzeń, to komu sprzedajecie? Religiom tym fałszywym, które tak głosicie, że to są religie fałszywe. To w jakim wy świecie jesteście? Też jesteście w świecie szatana i korzystacie z tych pieniędzy od szatana, jeszcze przyjmujecie te pieniądze, bo sprzedajecie i robicie interesy z różnymi religiami, które nazywacie fałszywymi. Ale tu jest straszenie do wewnątrz organizacji, że świat szatana, ojejku, o ludzie, wszystko, pieniądze to świat szatana, praca świat szatana, szkoła świat szatana, studia świat szatana. Jak się rozglądasz za czymś w świecie, to też świat szatana, no po prostu świat szatana od rana, dookoła. Nie wiem, oni chyba więcej mówią o szatanie niż o Bogu w ogóle. Ten szatan to im z lodówki tam wyskakuje w tym Warwick chyba i ich tam straszy, no bo nie wiem, wszędzie ten szatan lata. Po prostu nic, tylko może lepiej się za- zamknąć, mówię, w bunkrze jakimś albo głowa w piasek i nie wychodzić z domu, no bo po co wszędzie świat szatana, po prostu nic, tylko do lasu się wyprowadzić, zrobić z siebie prepersa, zresztą oni tak próbują robić prepersów ze świadków, no i tyle. Co w sumie z jednej strony nie jest takie złe, no ale tak jak wspomniałem, wracając do głównego wątku, no to wszędzie szatan ich straszy, no i najlepiej to w ogóle nie wychodzić z domu, bo ich szatan zje. Jeszcze później powiedział, że ale na szczęście mamy narzędzia, żeby podejmować dobre osobiste <laughs> decyzje, czyli propaganda psychologiczno-religijna i biblioteczki J W, i mogą szukać tam odpowiedzi na pytania tylko w tych jedynie prawilnych, zaakceptowanych przez Centralny Komitet publikacjach, ocenzurowanych oczywiście odpowiednio, <laughs> i to wtedy będą owieczki podejmować właściwe decyzje, jak będą szukać w tej propagandzie organizacji Właściwych oczywiście informacji do podjęcia oczywiście osobistych decyzji podyktowanych sumieniem, a jakżeby inaczej. To jest taka właśnie polityka tej organizacji. Orwell, wypisz, wymaluj. A więc to tak wygląda i jestem ciekawy, co wy na ten temat sądzicie, na temat tego straszenia, tej propagandy całej. Dajcie znać w komentarzach, co o tym wszystkim myślicie. Dzięki za wysłuchanie tego materiału i do zobaczenia w kolejnym.